Obsidian Entertainment został założony przez Feargusa Urquharta, Chrisa Avellone, Chrisa Parkera, Darrena Monahana i Chrisa Jonesa w czerwcu dwa tysiące trzeciego roku. Przed założeniem firmy grupa pracowała w Black Isle Studios, studiu należącym do firmy Interplay Entertainment. Pracowali nad wieloma wielkimi hitami R P G lat dziewięćdziesiątych, takimi jak Planescape Torment, Fallout jeden i dwa i Icewind Dale, a także współpracowali z BioWare nad Baldur's Gate jeden i dwa i Neverwinter Nights. Mimo sukcesów artystycznych i komercyjnych, Interplay znajdował się w trudnej sytuacji finansowej i stracił licencję na gry oparte o Dungeons and Dragons. To z kolei doprowadziło do zamknięcia projektu Baldur's Gate trzy. Feargus Urquhart oraz reszta zespołu byli sfrustrowani stanem rzeczy. Gra była w developmencie już od półtora roku. Pozostanie w Black Isle po prostu przestało być opcją. Urquhart był po trzydziestce i miał poczucie, że to ostatnia szansa, żeby założyć własną firmę. W dwa tysiące trzecim roku cała grupa opuściła Interplay i wspólnie założyli Obsidian Entertainment. Na początku firma miała siedmiu pracowników, wliczając w to pięciu założycieli, którzy zainwestowali w Obsidian po około sto tysięcy dolarów każdy. Nazwa studia miała być łatwa do zapamiętania i kojarzyć się z Black Isle. Zespół od razu zaczął szukać wydawcy, który wesprze pracę nad pierwszymi projektami. Bezskutecznie próbowali podpisać kontrakt wydawniczy z Electronic Arts, zaangażować się w pracę nad nową odsłoną Might and Magic dla Ubisoftu i przedstawili Take-Two Interactive koncept Future Blight, nigdy nie powstałej gry R P G w stylu Fallouta na silniku Neverwinter Nights. Ale pod koniec roku dwa tysiące trzeciego prezes LucasArts sam skontaktował się z młodą firmą i zlecił jej stworzenie gry R P G w świecie Gwiezdnych Wojen. Obsidian zaproponował koncept gry F P S z naciskiem na walkę mieczem świetlnym i znanymi postaciami z filmów. Ten pomysł został odrzucony, ale zamiast tego firma zaczęła pracować nad kontynuacją gry BioWare'u Star Wars Knights of the Old Republic, KOTOR. Zespół po wcześniejszych pracach nad Neverwinter Nights był zaznajomiony z wykorzystanym silnikiem. Obsidian oficjalnie zaczął rozwijać grę w październiku dwa tysiące trzeciego roku i miało mieć piętnaście miesięcy na pracę nad KOTORem dwa. Premiera miała zostać przesunięta, żeby dać deweloperom więcej czasu, ale w ostatniej chwili została z powrotem ustawiona na święta dwa tysiące czwartego roku. Chociaż LucasArts wspierał development, przypisując do projektu dodatkowy zespół, wiele elementów gry zostało wyciętych, a firma nie miała wystarczająco dużo czasu, żeby przetestować i dopracować grę. Mimo problemów technicznych, premiera gry z podtytułem Sith Lords była sukcesem krytycznym. Wycięte treści zostały po latach dodane do gry przez moderów. Od samego początku strategia firmy zakładała równoległą pracę nad kilkoma projektami.
Jeszcze podczas developmentu Knights of the Old Republic dwa Sith Lords firma urosła do dwudziestu siedmiu pracowników. osiemnaście z nich to byli pracownicy Black Isle. W tym samym czasie do firmy odezwało się Atari, które posiadało wówczas prawa do tworzenia gier komputerowych na bazie Dungeons and Dragons i chciało, aby Obsidian stworzył sequel Neverwinter Nights. Development rozpoczął się w lipcu dwa tysiące piątego roku. Początkowo nad grą pracował dziesięcioosobowy zespół prowadzony przez Darrena Monahana i Chrisa Avellone, a twórcy pierwszej części, BioWare, oferowali wsparcie techniczne. Podczas prac zespół urósł stopniowo do pięćdziesięciu osób. Tym razem Obsidian miał wystarczająco dużo czasu na development, ponieważ Atari przesunęło datę premiery, początkowo planowaną na święta dwa tysiące piątego roku, aż do października dwa tysiące szóstego. Neverwinter Nights dwa było kolejnym artystycznym sukcesem studia i doczekało się dwóch rozszerzeń. Studio nie zamierzało jednak spoczywać na laurach ani polegać na ekskluzywnej współpracy. Twórcy wciąż rozwijali kolejne koncepty i negocjowali kontrakty z innymi wydawcami. Jeszcze w dwa tysiące piątym roku Disney Interactive Studios zleciło Obsidianowi pracę nad growym prequelem Królewny Śnieżki pod roboczym tytułem Dwarfs, czyli Krasnale. Miała to być trzecioosobowa gra akcji na PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Studio stworzyło prototyp i pracowało nad grą przez rok, ale z powodu przetasowań w kierownictwie Disneya wydawca zmienił kierunek. Śnieżka stała się tematem, którego nie wypada w firmie poruszać i skancelowano projekt, który, jak wynika z wypowiedzi twórców, miał być bardzo mroczną grą, w której za historię odpowiadał Brian Mitsoda, wcześniejszy scenarzysta kultowego Vampire the Masquerade Bloodlines, a za projekt rozgrywki Josh Sawyer, który praktycznie do ostatnich dni istnienia Black Isle pracował jako główny projektant nigdy nieukończonego Fallouta trzy w wersji Van Buren. Przedwczesne zakończenie Krasnali było prawdziwym ciosem dla pracowników Obsidianu. Ale w obliczu nadchodzącej premiery Neverwinter Nights do Obsidianu zgłosili się kolejni wydawcy pragnący nawiązać współpracę. E A chciało, żeby studio stworzyło nową markę fantasy R P G, która byłaby zdolna konkurować z Oblivionem, Sega stworzyć wspólnie R P G osadzony w świecie Alien, a Atari zgłosiło się z propozycją pracy nad Baldur's Gate trzy. Żaden z tych projektów nie doszedł do skutku. Mimo wczesnego zakończenia gry w uniwersum Obcego, Sega nadal była zainteresowana współpracą z Obsidianem. Zespół zaproponował stworzenie nowej marki szpiegowskiego R P G. Tak narodził się Alpha Protocol. Gra miała być nowatorska i była dla Obsidianu pierwszą próbą stworzenia w pełni oryginalnej autorskiej produkcji. Zespół męczył się ze zdefiniowaniem konkretnej wizji, jednolitego gameplayu i głównego odbiorcy produkcji. Sega również nie radziła sobie z podejmowaniem decyzji i wielokrotnie żądała wycięcia już gotowych elementów z gry.
Rezultatem były opóźnienia i bardzo długi czas developmentu. Gra powstawała przez cztery lat i została wydana dopiero w czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku. Gra otrzymała mieszane recenzje i była komercyjną klapą. Chociaż część graczy oraz sami twórcy wyrażali nadzieję, że powstanie sequel, który poprawiłby bolączki gry, prawa do marki należały do Segi, a ta przekreśliła szanse na powstanie kontynuacji. W tym samym czasie inny zespół w firmie pracował nad grą, która do tej pory jest przez wielu uważana za największe osiągnięcie Obsidianu. Mowa oczywiście o Fallout New Vegas. Po premierze trzeciego Fallouta Bethesda chciała skupić się na kolejnej części Elder Scrollsów. Zwróciła się do Obsidianu z propozycją stworzenia kolejnej gry w świecie Fallouta, głównie dlatego, że założyciele studia i część pracowników miała doświadczenie z oryginalnymi odsłonami serii jeszcze z czasów Black Isle. Zespół położył duży nacisk na spełnienie oczekiwań fanów, skupiając się na zadaniach pobocznych, przenosząc do rozgrywki wiele pomysłów z Van Burena, oryginalnej, nigdy nie ukończonej przez Black Isle trzeciej części Fallouta i rozbudowując rolę frakcji w grze. Zresztą kolejnym łączącym New Vegas z Van Burenem ogniwem jest rola Josha Sawyera, głównego projektanta trójki w Black Isle i reżysera New Vegas. Nie wszystko jednak poszło gładko. Bethesda dała deweloperom zbyt mało czasu na dopracowanie gry, która była ich pierwszym tytułem triple A. Braki w kontroli jakości poskutkowały fatalnym stanem technicznym produkcji na premierę. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku. Mimo że gra była chwalona jako lepsza od Fallouta trzy spadkobierca serii, problemy techniczne miały dwie główne konsekwencje dla studia. Przypieczętowały jego reputację jako twórcy świetnych, nowatorskich gier R P G, które źle działają i obniżyły średnią ocenę gry na Metacritic do osiemdziesięciu czterech punktów. O punkt za mało, żeby zdobyć ustaloną w kontrakcie z Bethesdą premię wymagającą oceny minimum osiemdziesiąt pięć. Studio starało się naprawić problem z jakością techniczną i usprawnili procesy testowania swoich projektów. Ulepszenia zostały wykorzystane w kolejnej grze studia, publikowanego przez Square Enix Dungeon Sie-, Dungeon Siege trzy. Mimo zastosowania po raz pierwszy autorskiego silnika Onyx Engine, gra działała stabilnie na premierę. Została opublikowana w czerwcu dwa tysiące jedenastego roku i otrzymała mieszane recenzje. W dwa tysiące jedenastym rok oznaczał też dla Obsidianu pierwszą współpracę z Microsoftem, późniejszym właścicielem studia. Zespół tworzył na Xboxa pierwszoosobowego R P G o nazwie kodowej Stormlands, ale Microsoft anulował projekt, powodując swoją decyzją pierwsze zwolnienia grupowe w Obsidianie.
Zespół próbował podpisać kontrakt z innym wydawcą, żeby kontynuować pracę nad grą pod zmienioną nazwą. Niestety bezskutecznie. Na szczęście projekt wróci jeszcze za chwilę. Parę lat wcześniej, bo w dwa tysiące dziewiątym roku, firma zaczęła pracować nad innym ciekawym projektem. Kiedy zespół otrzymał telefon od twórców South Parka, początkowo wydawało się, że to po prostu żart. Na szczęście nie był to prank, tylko początek prac nad grą South Park Kijek Prawdy. Chociaż Obsidian i ekipa od South Parku zgadza-, zgadzali się co do kierunku i konwencji gry, development borykał się z problemami powodowanymi przez wielokrotne zmiany wydawców. Początkowo projekt był finansowany przez sieć telewizyjną Viacom, która publikuje kultową kreskówkę. W dwa tysiące jedenastym roku Viacom przekazał wydawanie gry T H Q, które z kolei pod koniec dwa tysiące jedenastego roku ogłosiło bankructwo. Tytuły wydawcy, w tym powstająca gra, zostały wystawione na licytacji. Prawa do projektu kupił w końcu Ubisoft, a gra ukazała się w marcu dwa tysiące czternastego roku. W czasie, gdy część studia pracowała nad South Parkiem i anulowanym, wspomnianym wcześniej Stormlands i inną anulowaną grą pod nazwą kodową North Carolina, reszta firmy kombinowała, jak wyjść z trudnej sytuacji finansowej. Na tym etapie wydawało się, że wystarczy jeszcze jedno fiasko we współpracy z dużym wydawcą, a Obsidian upadnie. Uwagę szefostwa przykuła platforma crowdfundingowa Kickstarter, na którym w dwa tysiące dwunastym roku pierwsza duża kampania growa prowadzona przez firmę Double Fine pobiła rekord, zbierając prawie trzy i pół miliona dolarów na finansowanie nowej produkcji studia. Zespół Obsidianu założył własną kampanię na Kickstarterze, wykorzystując do tego największy niezrealizowany do tej pory pomysł w branży R P G – duchowego następcę serii Baldur's Gate. Kampania crowdfundingowa dla gry Pillars of Eternity ruszyła we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku, a celem było zebranie ponad miliona dolarów. Jeśli kampania okazałaby się sukcesem, gra mogłaby zapoczątkować franczyzę, a jeśli nie, zespół planował zmodyfikować część pomysłów i zacząć jeszcze raz. Pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę i zebrał cztery miliony dolarów na development gry. Wydawcą gry został Paradox Interactive, ale prawa do marki należą do twórców. Nad produkcją pracowali najwięksi weterani studia. Reżyserem gry był Josh Sawyer, a wspierali go między innymi Chris Avellone i Tim Cain, który dołączył do Obsidianu po upadku Troika Games. Gra wydana w marcu dwa tysiące piętnastego roku była bardzo chwalona przez recenzentów i stała się jednym z powodów renesansu klasycznych gier C R P G. Mimo tego sukcesu Josh Sawyer po latach wspominał, że development gry był ciągłym kompromisem. Z powodu żądań fanów finansujących pracę zespół musiał zrezygnować z wprowadzonych nowatorskich pomysłów na rzecz sprawdzonych i lubianych rozwiązań gameplayowych.
Po premierze Pillars of Eternity twórcy z jednej strony kontynuowali pracę nad dodatkami do gry, a z drugiej eksperymentowali z dywersyfikacją projektów i dochodów firmy. Razem z inXile i Double Fine firma współzałożyła Fig, nową platformę crowdfundingową skupiającą się tylko na grach. W dwa tysiące piętnastym roku zespół podjął też współpracę z duńskim wydawcą My Games i kodewelopował M M O Skyforge, a także wypuścił mobilną adaptację papierowego R P G Pathfinder na urządzenia z Androidem i iOS. W marcu dwa tysiące szesnastego roku studio ogłosiło swój kolejny oryginalny projekt, grę Tyranny, która była ewolucją odrzuconych przez Microsoft pomysłów z projektu Stormlands. Pomysłem na grę był świat, w którym zło już zwyciężyło. Był to kolejny izometryczny R P G studia wydawany przez Paradox Interactive. Gra, wydana na komputery osobiste w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku, miała odrobinę gorsze oceny i sprzedaż niż Pillars of Eternity. Pod koniec developmentu gry do firmy dołączył kolejny z założycieli Troika Games, Leonard Boyarsky. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku studio zapowiedziało sequel Pillars of Eternity z podtytułem Deadfire. Kampanię crowdfundingową przeprowadzono na platformie Fig i zebrano prawie cztery i pół miliona dolarów. Deadfire rozwijało pomysły z pierwszej części, stawiając większy nacisk na eksplorację i nieliniowość. Premiera odbyła się w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Mimo że gra została dobrze przyjęta przez recenzentów, sprzedała się poniżej oczekiwań, co wywołało w firmie poważne dyskusje o przyszłości gatunków klasycznych izometrycznych R P G-ów. Mimo uznania krytyków, studio musiało szukać nowych sposobów opowiadania historii. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku zapowiedziano grę The Outer Worlds, będącą duchowym spadkobiercą Fallout New Vegas. Reżyserami zostali Tim Cain i Leonard Boyarsky, twórcy oryginalnego Fallouta i założyciele Troika Games. Gra była pomyślana jako fabularny R P G z widokiem z pierwszej lub trzeciej osoby, ale w mniejszej skali, bez w pełni otwartego świata, z naciskiem na dialogi, wybory moralne i czarny humor. Premiera The Outer Worlds w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku była sukcesem, zarówno artystycznym, jak i komercyjnym. Gra sprzedała się w ponad pięciu milionach egzemplarzy, a krytycy chwalili ją za świetne dialogi, klimat, klimat retrofuturystycznego science fiction i lekko satyryczny ton. Ironia chciała, żeby to właśnie w czasie pracy nad tą wyśmiewającą korporację grą założyciele studia zdecydowali się sprzedać firmę Microsoftowi. Przejęcie zostało ogłoszone w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku. Tego samego dnia Microsoft kupił też zaprzyjaźnione z Obsidianem studio inXile, które również wywodzi się z dawnych twórców Fallouta.
Pod skrzydłami Microsoftu studio zyskało finansową stabilność i możliwość realizacji różnorodnych projektów. W dwa tysiące dwudziestym roku zaprezentowano Grounded, zupełnie inne niż wcześniejsze gry Obsidianu, kooperacyjne, survivalowe doświadczenie, w którym gracze wcielają się w miniaturowe postaci walczące o przetrwanie w przydomowym ogródku. Gra zaczęła się jako eksperyment małego zespołu, ale zdobyła ogromną popularność, przyciągając miliony graczy dzięki early accessowi i humorystycznemu klimatowi przywodzącemu na myśl film Kochanie, zmniejszyłem dzieciaki. Po dwóch latach we wczesnym dostępie pełna premiera gry odbyła się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeszcze większym zaskoczeniem dla fanów okazał się kolejny tytuł Pentiment, autorski, historyczny projekt Josha Sawyera, który ukazał się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To narracyjna gra przygodowa stylizowana na iluminowane manuskrypty z szesnastego wieku, skupiająca się na tajemnicy morderstwa w małym bawarskim miasteczku. Pentiment okazał się artystycznym triumfem, chwalonym za styl wizualny, dojrzałą narrację i świeżość w podejściu do storytellingu. Kolejnym krokiem w ewolucji Pillars of Eternity miała być gra pod tytułem Avowed, pierwszoosobowy R P G fantasy osadzony w tym samym świecie. Jej początki sięgają jeszcze dwa tysiące osiemnastego roku, a wczesne koncepcje zakładały, że będzie to multiplayerowa gra usługa, połączenie Destiny ze Skyrimem. Gdy w dwa tysiące dwudziestym roku Microsoft zaprezentował pierwszy trailer gry, zespół był zmartwiony. Koncepcja gry właśnie wtedy zupełnie się zmieniła. Postanowiono usunąć wszystkie elementy multiplayerowe, połączyć grę z franczyzą Pillars of Eternity i w zasadzie rozpoczęto development od nowa. Gra zadebiutowała w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku i podzieliła krytyków oraz graczy. Czas pokaże, czy tak jak niektóre R P G po latach obrośnie kultem, czy zostanie po prostu zapomniana. W październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku premierę ma kontynuacja The Outer Worlds, a wczesne recenzje sugerują, że studio wróciło do formy po słabszym Avowed. Dziś Obsidian Entertainment to jedno z najważniejszych studiów w portfolio Microsoftu i filar strategii Xbox Game Studios w segmencie gier R P G. Firma liczy prawie trzysta pracowników i od lat pracuje równolegle nad kilkoma produkcjami. Droga Obsidianu to historia pełna wyzwań. Od frustracji po upadku Black Isle, przez lata lawirowania między wydawcami, po pozorną niezależność i wreszcie złudzenie stabilności pod skrzydłami Microsoftu. Ale przede wszystkim to opowieść o twórcach, którzy nigdy nie przestali wierzyć, że najważniejszym elementem każdej gry jest dobrze opowiedziana historia. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.